Cześć, jesteśmy na Gostkonie i rozmawiamy z organizatorem tegorocznej 11. już edycji, tym razem związanej z motywami Dzikiego Zachodu, prawda?
Dokładnie.
Okej, możesz nam opowiedzieć coś o organizacji, o tym, skąd pomysł na taki motyw?
Generalnie zawsze mamy taki zwyczaj w naszym klubie, który organizuje Gostkon, że spotykamy się na Wigilię, jako takie po prostu spotkanie integracyjne i zazwyczaj tam po prostu wymyślamy motyw. W zeszłym roku był Superbohaterowie, bo mieliśmy 10. edycję, więc jako że taka super wersja, a w tym roku dosyć w sumie spontanicznie wyszedł western, prawdopodobnie z tego, że jak dobrze pamiętam, któryś z naszych tutaj kolegów chyba, nie wiem, czy albo koleżanek, nie pamiętam dokładnie, grali w grę League of Legends i bardzo im się podobał motyw właśnie takich westernowych postaci, więc zaproponowaliśmy to i nasza właśnie graficzka pani Ania Teodorczyk-Twardowska bardzo chętnie się w to zaangażowała.
Mhm. Mhm. I właśnie jej autorstwa są grafiki, które mamy na koszulkach.
Tak, dokładnie tak. Na tych i na wszystkich praktycznie, które dotychczas wychodziły, poza chyba jedną.
O.
Tak.
Okej, wspaniale. To jak w takim razie wyglądała organizacja tej edycji? Wiemy już, że mamy motyw i co dalej?
No, my zawsze generalnie zaczynamy od motywu. Games Room jest naszą standardową na przykład rzeczą, więc no, tam jakiejś dużej rzeczy do organizacji nie trzeba było przykładać. Jedynie ostatnie dni, żeby poprzewozić 600 gier z naszego klubu, no to jest dosyć spora ilość, więc no, trochę nam to zajęło.
Zdecydowanie.
No i robimy taką dużą burzę mózgów w klubie, żeby wymyślić jakieś może nowe atrakcje, jakieś lokalne osoby ciekawe, żeby zrobić coś nowego zawsze, bo my jako festiwal działamy lokalnie przede wszystkim, więc na tym się skupiamy. No i tak też w tym roku zaprosiliśmy po raz pierwszy Stowarzyszenie Merkury chociażby, czy właśnie z Krobi Patelnia Nie Gryzie, którzy przeprowadzą warsztaty kulinarne.
Wspaniale, czyli jest to tegoroczna innowacja, coś, czego wcześniej nie było.
Tak, dokładnie tak.
Okej, jasne, super. A co z atrakcjami, które pojawiały się wcześniej i w tym roku na przykład nie zdecydowaliście się ich zorganizować ponownie albo z takimi, które są waszymi stałymi punktami programu? Bo mówiłeś o Games Roomie, to jest.
Tak, no to jest, bo to jest coś, taki nasz mały konik, no, nasz klub jest klubem gier planszowych, więc no to po prostu musiało się znaleźć.
Mhm.
Zawsze się też znajdują gry fabularne, bo to też jest czymś, czym się zajmujemy na co dzień.
Mhm.
Zawsze mamy salę Lego, wykłady, jakieś różne warsztaty pisarskie, komiksowe, takie bardzo manualne często rzeczy, które w jakiś sposób są związane z tą fantastyką, no i które rozwijają umiejętności po prostu.
Mhm.
W tym roku powtarzają nam się po raz drugi warsztaty malowania figurek, które były bardzo po prostu popularne w zeszłym roku, aż trochę za bardzo, co nas <laughs> trochę zaskoczyło.
Okej. Mhm.
No, jedyną rzeczą w sumie, z której zrezygnowaliśmy tak realnie jest robotyka, która pojawiała się u nas wiele lat, ale tak Z każdym rokiem mam wrażenie, trochę gasiło zainteresowanie się nią, bo myślę, że to jest już taki temat, który jest bardzo często na jakichś różnych szybko zgubiłem słowo, wyjazdach jakichś integracyjnych czy tak dalej, jak jakieś dzieci jadą na jakieś kolonie, to bardzo często się robotyka pojawia i myślę, że trochę już znudził po prostu ludzi temat robotyki.
Okej. Mhm. Rozumiem, okej. To może opowiesz nam jeszcze o takich twoich subiektywnych wrażeniach dotyczących i Gostkonu ogólnie, i tej edycji, na której jesteśmy teraz.
O kurczę, to jest ciężkie pytanie, bo
Za co najbardziej lubisz Gostkon? Może w ten sposób.
znaczy ja bardzo cenię jakby tutaj tą atmosferę, która tu panuje, bo jest bardzo tak rodzinnie, bym powiedział, no może to może być takie nadużycie słowa, może wiele osób by powiedziało, no bo rodzina to jest dość takie bliskie słowo, ale bardzo tak wszyscy są tutaj raczej blisko.
Mhm.
To nie jest taki duży konwent napompowany, że ludzie się tu nie znają, tylko my wchodząc tutaj, no widzimy po prostu twarze, które widzieliśmy rok temu, a jak nie widzimy, jak widzimy jakieś nowe twarze, to wiemy, że zobaczymy je za rok, bo ludziom się to po prostu podoba.
Jeśli ktoś przychodzi, to zwykle zostaje.
Tak, dokładnie. Ja przyszedłem w 2020 roku, no i w 4 lata zostałem organizatorem, <laughs> więc jestem dobrym przykładem tego.
Mhm. Okej. <laughs> Wspaniale. <laughs> Tak, okej. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.